O, dobrze Was widzieć. Każdego dnia staramy się robić jak najwięcej dla środowiska, ale potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojego głosu. Tylko razem możemy wesprzeć świadome i ekologiczne wybory Polaków. Dlatego chcemy, abyś dołączył do naszej inicjatywy, do czwartej edycji Międzynarodowego Szczytu Klimatycznego TOGETAIR.
To największe ekologiczne wydarzenie w Polsce, przestrzeń do niezależnej wymiany poglądów, gdzie spotykają się ludzie, naukowcy, społecznicy, przedstawiciele rządu, Komisji Europejskiej i wy, przedstawiciele samorządów. Zapraszamy Was do wzięcia udziału w wydarzeniu online albo na żywo już dwudziestego i dwudziestego pierwszego kwietnia do Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego za darmo i dla każdego. Wystarczy, że zarejestrujesz się na stronie w w w kropka together kropka e u.
Chcemy poznać Twoje ekowybory.
Oddaj swój głos dla TOGETAIR.
Chcesz wiedzieć więcej? Szczegóły w opisie tego filmu. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!